Mieć najnowsze płyty.
Bo mioł rodzina w Niemcach
chyba. Ja, no to tak jak wielu z nas. A któż to jest? Któż to jest?
Któż? No jest to też przede wszystkim mój kolega, ale nie podejrzewajcie mnie o nic więcej z nim, nie? Bo z kolegami się tych rzeczy nie robi, ale i tak mu bardzo przaja, słuchajcie, bo tak, znamy się po wiele, wiele lat i jest to strasznie zdolny człowiek, bo nie tylko, że on i śpiewa fajnie. Teraz jestem w pracy, przepraszam cię, nie mogę z tobą rozmawiać, ale potem bardzo chętnie, dobra? Jak masz na imię? Wiktor, a ty? Max, a ty? No, bardzo, Max, Natalia i Wiktor. I słuchajcie, wracam do tego mojego przyjaciela, także też mieszkał nawet koło mnie jakiś czas, nie? I tak przez balkony żeśmy się widzieli, mogliśmy się pogodać. Szalenie utalentowany człowiek, bo nie tylko to, że on DJ i śpiewa dobrze, i fajnie opowiada, to jeszcze na dodatek, jak go zaprosiłam do Świętej Wojny, no i zagrał Bürgermeistera Katowic, czyli zagrał prezydenta miasta, bo on tak wyglądał.
Prezydencko.
On wyglądał tak jak prezydent, nie? I wyglądał, wiesz, jak on wygląda, jakby był bogaty. Naprawdę.
No.
To teraz ty coś więcej wiesz na jego temat.
Ja, no, można go obejrzeć w takiej znanej telewizji tu regionalnej, bo prowadzi taki program Mosz Grajfka, zostań gwiazdą. Także, mili państwo, tu warto też może coś zaprezentować. Jak zaśpiewacie z nim na przykład, bo zaśpiewa znane przeboje, to może się załapiecie też do
Jasne, a poza tym, słuchaj, on tam jakiś czas prowadził listę przebojów.
Tak, to wiele, wiele lat.
A wiesz, kto go tam wcis?
Ty.
Ja go tam wcisła, ja go, biercie go, bo on jest zdolny. Także on cały czas ma dług u mnie, wiesz?
<laughs> No. Ja. No to, mili państwo, przed wami
Geno! Witek! Brawo! Ty masz taki złoty łupież. Masz taki złoty łupież.
Słuchajcie, ja tu słyszę, gdybym był bogaty. Czy ja naprawdę biednie wyglądam? Uwaga, wszyscy. Gdyby był bogaty, ja ba, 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 di, ba, da, ba, da, ba, da, przyszedłby do niej do chaty. No, ale tak patrzyła, w ogóle dobry wieczór, witam bardzo serdecznie. Witam Ligotę! Wow! No co to tak, co wy tak bez energii? Wow! Wow! Pierōnie, obudzili się. Lewa strona. Wow! Dzieci, a mówiłaś kiedyś, że chcesz mieć ze mną dzieci.
Słuchajcie, bardzo serdecznie witam, Joanna Bartel, pozwól, że cię uścisnę.
Możesz mnie całować.
Nie widzieliśmy się długo, przed chwilą wylądował mój helikopter. Dzieci się odwracają, a my?
Ale ja się strasznie dziwię, jak można być takŏ fryzura mieć jak ty i mieć łupież, ty.
Proszę.
Ja się strasznie dziwię, bo ty jakiś masz złoty łupież.
Słuchaj, zawsze było tak, ujrzałem pierwszy włos na twojej siwej skroni, a ona mówi: Eugeniuszu, widzę łupież na twojej marynarce. Kiedy pierwszy raz spojrzeliśmy na siebie, balkon w balkon, Joasia mówi: Gieniuś, umyjesz mi plecy? I co ja wtedy powiedział, pamiętasz?
Nic lepiej nie gŏdej, bo chyba mi sprzedasz dowcip. Natomiast chciałam państwu...
Słuchajcie, nic nie gŏdōm.
Ale czekaj, jeszcze coś ci powiem. Bo ja się go spytała, czy on ma poczucie humoru na swój temat, nie? Powiedział, że ja. Ja gŏdōm: Gieno, chcesz poczuć wiatr we włosach, to musisz jeździć na motorowerze z otwartym rozporkiem.
I wtedy mam bardzo poważny problem, ponieważ gęsto się uśmiecham i nie komponują się ładnie u mnie muchy na zębach. Grzesiu Płonka, mój serdeczny kumpel. Gratulacje, ukłony i uściski.
jeszcze
Słuchajcie, jak on pierwszy raz przyjechał do telewizora i zaśpiewał: „Jeden, dwa, trzy, cztery, to są piękne numery”. Asia, znasz to? Słuchajcie.
Ja znam inny numer, 69.
Pierōnie.
Ale już go zapomniała.
<laughs> Słuchajcie, ja wychodzę, bo słyszałem, coś mówiła o tabletce gwałtu. Joanno, pamiętasz, jak było? Ty mówisz, żeby ci tu nikt nie dosypał tabletki gwałtu.
No bo mi Grzesiu
pilnuje. A ona mówiła mi przez balkon: „Eugeniusz, ty jesteś moją tabletką gwałtu”. Ja mówię: „Zabieram cię na Miss Polonia”. A ona mi śpiewa: „Miss Polonia, Miss Polonia, jŏ sie nie dōm zrobić w konia”. I ta kobieta wie wszystko, słuchajcie. Graliśmy rzeczywiście w Świętej Wojnie. Joasia jak zwykle dostojnie, piyknie gŏdŏ, no wiecie, Izaura to pikuś w porównaniu do niej. Graliśmy w tej świetnej, świętej wojnie. Mnóstwo przyjaciół, fajnych aktorów. Wszystkiego wam nie powiem, co tam na zapleczu się działo.
Ja to dzisiaj opowiem w monologu.
Tak jest. Słuchajcie, Joasia ma bardzo długi monolog, a ja mam bardzo długi, jak to gadałaś kiedyś, czas do wypowiedzi, tak?
Nie no, mów, przecież nikt ci nie przerywa.
Ale oczywiście.
Rozmowa nie ciąża.
Moi drodzy, przyjechałem tu dzisiaj z najbardziej otwartym sercem, bo to jest moja kochana Ligota. Tu od takiego małego dziecka, odkąd pamiętam, miałem wtedy roczek, przyjechałem do Ligoty, zakochałem się w tym miejscu. Miałem parę latek, to już tu z rodzicami chodziłem na basen. Woda była, taki fajny żurek, <laughs> ale kąpali my się, luftmaterace były i było wszystko fajnie. Tata zawsze gŏdoł: „Najlepszy na kaca jest luft z materaca”. Ale słuchajcie, to były piękne czasy. Jŏ jeździł na drajracie. Wiesz, co to jest drajrat? Nie wiesz. Takie trzy kółka. No, trójkołowie. No i teraz tak, było naprawdę kapitalnie. Słuchajcie, mógłbym tak gadać i gadać, ale namówiono mnie dzisiaj, żebym coś zaśpiewał. Tak jak mówił Grzesiu, Tak jak mówił Grzegorz, kiedyś prowadziłem dyskotekę w klubie Kwadraty. Czy jest ktoś, kto pamięta klub Kwadraty?
Jo.
A, no brawo. Słuchajcie, potem był Medyk, Straszny Dwór, w ogóle było strasznie. To były piękne czasy i te czasy zostały. Ligota, Ligota, to piękny jest świat. Ligota, Ligota. Tu się naprawdę wszystko pięknie kręci. Czas wracać do tych lat. A skoro wracamy do tych lat, to tak jak gŏdoł Grzegorz. Były bigle, potańcówki, nie? My sie niy zwaniali, bo niy było kōmōrek, niy było żŏdnego czatu, to jŏ stoł w akademiku na czacie, żeby kumple mogli wejść do pokoju 210 na pierwsze piętro. Wtedy, kiedy inni śpiewali: „Blondynki, szatynki, ja wszystkie was dziewczynki”, no to ja stałem właśnie na czacie, a potem wszystko kończyło się w komórce koło akademika. Ale dziewczyny są w dalszym ciągu tak piękne, są urocze.
Ale ty już potrzebujesz Viagra chyba, nie?
Trzeba wiadra, wiadra.
Ale nie przejmuj się, jest Viagra Light. Nie staje po niej, ale się pięknie w spodniach układa.
<laughs> Słuchajcie, tak doświadczonej medycznie kobiety, stosującej wszystkie możliwe diety, to ja nigdy nie spotkałem niestety. Ale z tą Viagrą to ma rację, słuchajcie, bo Viagra, sam nie wiem, co to jest, nie używam, ale słyszałem wielokrotnie od kumpli. Nie wiem, powiem ci, Asiu, tak, że kiedy patrzę w twoje oczy, to myślę, że twój tata był złodziejaszkiem. Wiesz czemu?
Dlaczego?
Ukradł dwie piękne gwiazdy z nieba i włożył je w twoje oczy.
Jezus, wiela chopcōw mie na to brało i się nie udało.
No widzicie, zaś mi nie chyciło.
Do dzisiej żech je starŏ frela.
No, a jak do nij kumple przychodzili, to jŏ śpiywoł: „Jŏ wōm gŏdōm, idźcie do dōm, jak żeście gorole sōm, a jak niy, to posłuchejcie. Mój gelynder, gelynder blues”, i rączki w górę. „Gelynder fine, my beautiful, jak się po nim zjada na dół, czuja się jak król. Niech się inne chopcy kapcą, baby niech klachajōm kurz, a jŏ zjeżdżōm po gelyndrze, po gelyndrze w dół”. I do Asi zawsze żech lōndowoł. A u Asi to było... A niy byda sie asił, co było u Asi. Co było, to było, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Moi drodzy, kto był ostatnio na prywatce? Rączka do góry.
Teraz się to nazywa domówka.
Demówka i domówka. Dobrze, widzę, pani Zosia była, Krysia, Marysia, no i oczywiście Lori była. Bo Lora mi da, mi Lora da. Love story spa. I kiedy tańczyliśmy na jednej z prywatek u ciebie, Asiu, 2 na 1 my tańczyli, 2 na 1. Ona mi gŏdŏ: „Jerōnie, tu niszcza sprzynty”. Ona mi gŏdŏ: „Synek, jakbyś ty był trocha młodszy, jakbyś był wysoki, szczupły blondyn o niebieskich oczach, to ja by się w tobie zakochała”.
I wtedy ja jej zaśpiewałem. Miłość ci wszystko wybaczy.
Lub wypaczy.
Tak, to się zdarza, co widać po moich brylach. Choć jest okrutna i zła, bo miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja. Kocham Ligotę, kocham was, jeszcze nie ida, jeszcze nie ida. Moi drodzy, skoro mówiliśmy o tych prywatkach, to teraz zupełnie prywatnie postaram się coś prywatkowego zaśpiewać. Nie wiem, czy Joasia ze mną zatańczy ten kawałek 2 na 1. Ja proszę o absolutną ciszę. Dowiemy się wszyscy, ja sobie przypomnę, gdzie się te ligockie prywatki, bigle podziały. Jak myślicie? One są dalej, to wszystko siedzi w waszych serduchach. Poznaję was, mnie nie każdy poznaje, bo fryzura ta sama, ale troszkę się zmienia. Życie jest zmienne, a prywatki były i będą. Signore, señoritas, pęk, jedziemy. Uwaga! Muzę proszę. I rączki w górę! Wow, wow, wow. Jej, jej, wow, bi, bi, bom, bi, bi, bom. Gdzie się podziały tamte prywatki niezapomniane? Elvis, Sedaka, Speedy Gonzales albo Diana. Pod paltem wino, a w ręku kwiaty, wieczór, bambino i ty. Same przeboje czerwonych gitar, tak bardzo chciało się żyć. Gdzie się podziały? Wszyscy tamte prywatki. Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych? Ali Baba, Arab z bajki, nie chce wina ani fajki. Ali Baba śpi, choć gra muzyka. Ali Baba chrapie w barze, choć arlekin tańczyć każe, chociaż prosi go w tę noc księżniczka. I wszyscy! Obudź się, czarny Alibabo, zdmuchnij z brody resztkę snu. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tu i tam, i tam, i tu. Obudź się, czarny Alibabo, razem dobrze będzie nam. Obudź się, czarny Alibabo, zatańcz ze mną tu i tu, i tu, i tam.
Już księżyc na niebie zgasł i słychać ptaków gwizd. Kto zatrzyma czas? Tylko twist, twist, twist. Obudź się, czarny Alibabo, razem do